Cześć, ja jestem Grzesiek i to jest unboxing kostek oczywiście. Kostek, które otrzymałem od Adama Juszczyńskiego. Bardzo duża paka. Tu jest dużo kostek, ale <laughs> kilka się powtarza. Z tyłu są moje dane adresowe, dlatego są zakryte. No i zaraz to sobie wypakujemy. Dobrze, udało mi się to wszystko otworzyć. No, kim jest Adam Juszczyński? To jest indywidualny taki użytkownik. O, tu mamy jakiś woreczek i prawdopodobnie list, czy jakąś informację od Adama. W twoim ręku w twoim zamówieniu znajdują się kostki ręcznie magnetyzowane, magnesy w twojej nowej układance zostały starannie wklejone. No i że mogą się odpaść i tak dalej. A w prezencie mam pokrowiec do noszenia kostek. Dzięki, Adam. No właśnie, ja zamówiłem kostki od Adama meilongi. Tu są meilongi 3x3, później 2x2, 3, 4x4, 5x5. Ale zależało mi na tym, żeby te meilongi, zwłaszcza od dwójki do piątki, były magnetyczne, ponieważ mam w wersji zwykłej i no ta wersja zwykła jest ok, ale brakuje mi magnesów po prostu w tych kostkach, a nie chciało mi się też bawić, więc pomyślałem, że skontaktuję się z profesjonalnym sprzedawcą, bo Adam jest profesjonalnym sprzedawcą, który magnetyzuje kostki i otrzymam po prostu porządne kostki. Także zaraz się im tutaj przyjrzymy. Tak więc zasadnicza przesyłka jest taka mała, czy jakby te kostki są małe. Tu mamy 2x2, o fajne, tak, magnetyczna. 4x4 też powinna być magnetyczna. Tak. Usuniemy sobie pudełka. 5x5 też magnetyczna. Tak. Mamy i co? I ta 3x3 być może też jest magnetyczna, chociaż z Adamem akurat na 3x3 się nie umawiałem, bo mam magnetyczną od Józka Halczuka. Tak, i ta jest zwykła, także ta jakby odpada nam z kompletu. Mam 3x3 od Józka Halczuka, ale ja prawdę mówiąc jej nie używam, dlatego że moje preferencje raczej idą w stronę kostek od Moju. Szanuję te tanie, jak to się mówi, tanie, bo dobre, czy dobre, bo tanie, więc je szanuję. Natomiast te też oczywiście jestem ich bardzo ciekaw, jak się poruszają i co? No, na tych mi bardziej zależało, tych większych i dwójce, ponieważ no, ostatnio trochę układam, a moje łuczłe WQE po prostu jest już trochę zużyta i wymaga wymiany. No, na przykład na OSU WR, WRM albo WR, ale do tego czasu z Meilonga pokorzystam, ponieważ słyszałem dużo dobrych rzeczy właśnie o tych kostkach. No dobrze, obniżymy sobie ujęcie, no i teraz możemy się przyjrzeć po kolei tym kostkom. Zacznijmy od dwójki. To krótkie będzie przyjrzenie się. Wow, tak, pierwsze ruchy i od razu wypadek, uciekła mi ona. No spoko, bym powiedział tak, że jest ok. Ja tutaj dwójki za bardzo nie układam. O, nawet sobie przypomniałem jakiś algorytm. A fajnie się porusza. Powiem szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tą dwójką, bo wydaje mi się lepsza od tego wszystkiego, co mam. Przy czym to jest moja pierwsza dwójka niemagnetyczna, magnetyczna, także wygląda na to, że będę mógł na tym sobie troszkę poukładać. No, dobra kostka. Dobra rzecz. To jest dobra rzecz po magnetyzacji. Nie mam co prawda wersji magnetycznej, więc nie wiem, jak to jest ten, ale tutaj jest dobrze. Czwórkę miałem już w wersji niemagnetycznej i odpowiadała mi tak średnio, prawdę mówiąc. O, natomiast tutaj wiem, że one są jeszcze przesmarowane gęstym smarem. Ten gęsty smar, zwłaszcza właśnie Adam mi pisał, chyba dał nawet zewnętrzne warstwy i to jest bardzo fajny pomysł, więc ona się rozpracuje, będzie jeszcze inaczej chodzić. Tu się lekko przycina. Ciężko się układa tutaj, mając też statyw kamery gdzieś tam przy sobie. Spróbujmy z algiem paritowym. Dobrze jest. O, znowu niestety zawadziłem kamerę, no bo <laughs> muszę mieć statyw między rękami. Ale jest dobrze, dobra kostka. Znowu jakby jest mocno na plus w stosunku do wersji niemagnetycznej. Ja tu za jakiś czas zrobię też recenzję tych kostek, także będzie to znacznie bardziej dokładne. Na razie tutaj mamy takie pierwsze wrażenie, ale jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Bardzo fajnie, dobrze zmagnetyzowane kostki. Tak. Te dwie warstwy fajnie się trzymają. One są... Tak, tu są na zewnętrznych są lżejsze magnesy, tu w środku są chyba ciaśniejsze. Być może też są po prostu bliżej albo lepiej ustawione inaczej, ale dobre, dobre, to jest dobre, bardzo fajnie. Polecam serdecznie. No i piątka. Piątka ostatnio trenuję. Tak, jest duża różnica na razie w poruszaniu, zwłaszcza tymi zewnętrznymi. Rzeczywiście tu jest dużo smaru. Dużo smaru, no po prostu gęsty smar. Tak, ale tu jest lżej. Tu jest lżej. Środki są ciężej.
Ale jak widać, permutację H się da zrobić środkami, także dobrze jest. Jeszcze sobie znowu też sprawdzimy ark paritowy. No. Ja tutaj moją bazową kostką, jeżeli chodzi o piątkę, jest Wushuang, więc to jest dosyć dobra kostka w porównaniu z Meilongiem, który jest znacznie tańszy od niego. Wushuang magnetyczny, wyrobiony kilkaset ułożeń. O, myślę, że nawet blisko 1000 będzie, bo dużo blindem układałem w swoim czasie tego Wushuanga. Także dobrze jest, więc na razie te kostki bardzo mi się wstępnie, bardzo mi się podobają, dobrze mi się na nich układa. To są te trzy z takim charakterystycznym logo. Więc kostki bardzo mi się podobają, mają charakterystyczne logo. Będzie ono łatwe też oczywiście do zdjęcia, zwłaszcza jeżeli chcemy blindem układać czwórkę i piątkę. Czwórkę spróbuję blindem, bo w zasadzie obecnie nawet tej mojej łuczły nie mam, bo gdzieś tam wywędrowała. Także ja jestem zaskoczony pozytywnie, bardzo mi się tu podobają te kostki. Polecam Adama jako sprzedawcę. Solidna dostawa, solidnie to wszystko było zapakowane, bardzo fajnie to wszystko wyszło. I co, z mojej strony to tyle. Ja będę sobie na nich układał i myślę, że za jakiś tydzień, może 2 tygodnie zrobię recenzję zbiorczą Meilongów. Pozdrawiam, trzymajcie się na razie. Pa.